Tak, kochani, na tym filmie Wam pokażę, jak rozebrać taki streamer, jak przeprowadzić konserwację, bo to jest streamer, który ma ponad 20 lat. I on działa, ale żeby dalej działał, jak należy go po prostu, jak to można powiedzieć, wypieścić. To na tym filmie, który będzie po tej zapowiedzi filmu, będzie można zobaczyć, jak to robię, jak go rozebrać. Bo z początku też trzeba się tak trochę zastanowić, jak go rozebrać, żeby go nie uszkodzić. I jak go po prostu dopieścić, wypucować. Jeszcze będę musiał tylko kupić taki specjalny smar, który po prostu po tych prowadnicach da smaru. To taki biały smar będzie, to silikonowy smar. O, tutaj, żeby te prowadnice ładnie chodziły. I jeszcze po prostu przydałoby się tutaj, o, gdzie ten mechanizm jest, też dać tam smaru silikonowego i będzie po prostu wszystko bardzo ładnie, pięknie chodzić. Bo jak tą kasetkę wkładałem, to ona po prostu się przeblokowywała, bo po prostu tam już brak smaru był. Tam jest malutka cząstka tego smaru jeszcze na kołach zębatkach, ale to już jest tak po prostu jak po 20 latach, ponad 20 lat, to jest trochę go przymało, szczególnie na tych prowadnicach. No i po prostu należy dokładnie wyczyścić z trybów stary smar i nałożyć nowy smar. Taki specjalny smar silikonowy. No i wtedy będzie bardzo ładnie chodził. Co mi się podoba w tym streamerze, to to, że nie ma linek, tylko same tryby. No. To już mam, nie muszę się martwić o zmianę linek, no bo po prostu w komputerach, które pracują w klimacie takim, jak to można powiedzieć, chłodnym raczej, to takie linki by długo nie wytrzymały, podejrzewam, i dlatego tutaj jest rozwiązanie takiej przekładni mechanizmu, który zastępuje linki.
dodatkowym silnikiem. No, że dlatego tak jest. To po tym filmie po prostu będzie za jakiś czas film, który zmontuję i pokażę on właśnie, na tym filmie będzie pokazane, jak rozebrać i jak przeprowadzić konserwację. Zapraszam bardzo serdecznie. Za jakiś czas się pokaże ten film. Ja po prostu dzisiaj nie byłem w stanie tak na czas zdążyć, bo to jest taka bonusowa robota, którą już praktycznie miałem dawno temu zrobić, ale jakoś nie miałem odwagi za bardzo robić tego streamera, bo nie byłem pewny, czy sobie poradzę. Ale tak na szybko obejrzałem film na YouTubie i zobaczyłem, że jest to jednak nie takie straszne, tylko oglądałem inny rodzaj streamera, ale streamera, podobny bardzo do tego. Tylko inny model. Wdzięczny jestem za ten film, który obejrzałem na YouTubie. Trochę mi pomógł więcej po prostu skojarzyć. Tylko tam jak nie miałem okazji zobaczyć, nie widziałem po prostu, jak go się rozbiera. Tylko oczywiście każdy model jest inny, że po prostu jakby ktoś miał taki model jak ja, to już by miał po prostu instrukcję, jak to otworzyć po prostu. Jak otworzyć, żeby bezpiecznie otworzyć, przeprowadzić konserwację i złożyć. Pozdrawiam Was, kochani, bardzo serdecznie i zapraszam za jakiś czas na film. Może jeszcze dzisiaj będzie taki w streszczeniu, bo nałożyć smar to jest po prostu 5 sekund czasu roboty. Zdejmuje się taki dekelek z góry i po prostu jest dostęp do tego mechanizmu. Bezproblemowy. Bardzo świetne rozwiązanie, jeśli chodzi na przykład o ten rodzaj konserwacji. No, to zapraszam, hejka, pa kochani.